Cześć, tu Marcin Radecki. W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak zamontować bagażnik dachowy, jak zamontować boks dachowy, czym te dwa przedmioty od siebie się różnią. Temat oczywiście gorący, pomimo że aura może nie sprzyja. Ale zanim przejdziemy do montażu już na aucie, warto by było parę słów powiedzieć. Przyjęło się tak, że bagażnikiem dachowym nazywa się pojemnik montowany na dachu. Nie jest to do końca właściwe, ponieważ bagażnikami dachowymi są tego typu elementy, które najpierw mocujemy do karoserii naszego samochodu, a dopiero później do nich możemy przytwierdzić boks. Elementy są różne, pokażę Wam dwa rodzaje. Popularny, taki uniwersalny, który możecie zamontować do aut z relingami, na przykład typu kombi. No i dedykowany, czyli na przykład taki, który będziemy używać przy naszym Volvo. Dzisiejszy odcinek będzie nagrany na przykładzie boksu dachowego marki własnej Inter Cars, aczkolwiek zasady montażu są bardzo podobne do innych firm, więc myślę, że spokojnie możecie przykłady, które są podane tutaj, dobre rady również stosować przy innych markach. Belki dedykowane pod tak zwane fix pointy pasują tylko w jednej pozycji. Należy zwrócić uwagę, która belka jest przednia, która tylna. Pomogą nam w tym obrazki, które znajdziecie na elementach. Oczywiście pamiętajcie również o właściwej stronie montażu. W nadwoziu odszukujemy otwór, który jest naszym punktem referencyjnym montażu belki. Następnie skręcamy konstrukcję dedykowanym kluczem dynamometrycznym i nigdy nie skręcamy jednej strony do końca. Trzeba pamiętać o równomiernym dokręcaniu lewej i prawej stopy. Natomiast uniwersalne belki montujemy możliwie najdalej od siebie. Chodzi oczywiście o to, by jak najbardziej równomiernie rozłożyć ciężar. Na koniec montujemy elementy maskujące, które poprawiają nam aerodynamikę. Skoro już belki mamy zamontowane, możemy zainstalować na nich boks dachowy. W środku znajdziemy instrukcję oraz tak zwane łapy w kształcie litery C. Staramy się zamontować na środku, lewo-prawo, możliwie jak najdalej z tyłu. Graniczną wartością jest szyba otwartej tylnej klapy. Montaż boksu po środku ułatwia rozłożenie ciężaru równomiernie na dachu samochodu i sprawdza się przy boksach otwieranych z obu stron. Jednak dla wygody w czasie podróży możemy przesunąć lekko w prawą stronę, co również ułatwi nam dostanie się do środka w czasie postoju na poboczu. Następnie przypasowujemy mocowania. Dobrym pomysłem jest naprzemienny montaż, czyli przednie obracamy tak, by były otwarte od przodu pojazdu, natomiast tylne odwrotnie. Dzięki temu mamy pewność, że nawet po poluzowaniu nakrętek boks nie wysunie się podczas przyspieszania i hamowania. Na koniec przykręcamy mocowania dedykowanymi narzędziami.
W większości boksów znajdują się pasy transportowe, które pozwolą nam przypiąć bagaż wewnątrz boksu, tak aby nie przemieszczał się w czasie transportu i nagłego hamowania. W dziobie składujemy najlżejsze bagaże, np. ubrania albo ręczniki. W dalszych częściach staramy się możliwie jak najbardziej równomiernie rozłożyć ciężar. Najcięższe rzeczy staramy się ułożyć po środku boksu. Tak jak widzieliście, absolutnie nic trudnego. Dobra rada, warto kluczyki przypiąć do swoich kluczyków od samochodów, żeby nie było problemu ze znalezieniem. Jeżeli już jesteście po swojej podróży, to spokojnie możecie ten boks dachowy umyć na myjni ręcznej, nie będzie z tym absolutnie żadnego problemu, a na pewno przedłużymy jego atrakcyjny wygląd. Ciekawym rozwiązaniem są również organizery, które możecie kupić w Inter Carsie. Są dopasowane do tego bagażnika, co zdecydowanie pomaga Wam w zarządzaniu bagażem już w środku. Link do tego boksu dachowego, do tych bagażników znajdziecie na dole. Tam znajdziecie również informacje o innych produktach dostępnych w Inter Cars, a ja będę się już z Wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!